Hi, welcome to the new series on my channel. Today I was predictions for the marquee matchups. Enjoy! Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się typowaniem spotkań do SBC Ważne mecze FIFA 17. Zapraszam. Na pierwszy ogień zajmiemy się spotkaniem AS Roma kontra Napoli. Dlaczego wybrałem to spotkanie? Ponieważ Roma zajmuje drugie miejsce w lidze, Napoli zajmuje trzecie miejsce w lidze ze stratą 5 punktów do AS Romy. No i co? No i przede wszystkim jest to silna liga Serie A, także myślę, że będzie to dosyć prawdopodobne spotkanie w przyszłym SBC. Kolejnym spotkaniem będą derby, a mianowicie PAOK kontra Olympiakos. Jak wiemy, są to jedne z najsilniejszych drużyn greckich i myślę, że warto coś w te drużyny zainwestować. Następnym spotkaniem, które może się pojawić w ważnych meczach, jest to spotkanie pomiędzy Zenitem Sankt Petersburg a CSKA Moskwa. Jak wiemy, są to bardzo dwie uznane marki w Rosji. Obecnie Zenit znajduje się na drugim miejscu, a CSKA na trzecim miejscu ze stratą tylko 3 punktów do Zenitu. Także myślę, że będzie to naprawdę fajny pojedynek oraz też, że może to się pojawić w ważnych meczach. Kolejnym spotkaniem na szczycie jest to starcie pomiędzy Liverpoolem a Arsenalem. Jak wiemy, oczywiście dwa topowe zespoły z Premier League. Myślę, że warto zainwestować w te mecze, ponieważ jest to bardzo prawdopodobne, tym bardziej, że EA po prostu kocha nad życie Ligę Angielską, także w Ligę Angielską warto zawsze inwestować. Następnym starciem jest to spotkanie w niemieckiej Bundeslidze pomiędzy Borussią Dortmund a Bayerem Leverkusen. Co prawda w tym sezonie Bayer Leverkusen nieco słabo im idzie, ponieważ są na 8. pozycji, Borussia Dortmund na trzeciej pozycji. Jednakże myślę, że EA też może wziąć pod uwagę te spotkania, ponieważ zawsze te mecze elektryzowały wszystkich fanów Bundesligi. Gdy już jesteśmy w temacie Bundesligi, warto także dodać o spotkaniu Monchengladbach kontra Schalke. Co prawda te <laughs> zespoły w tym sezonie są w środku tabeli, także można powiedzieć, że to jest spotkanie pomiędzy środkiem tabeli, mianowicie Monchengladbach zajmuje 10. miejsce, a Schalke 12. Także nie jest to jakoś nie wiadomo jak ważne spotkanie. Można tam zainwestować troszeczkę, pokupić kilku zawodników, jednakże nie przywiązywałbym do tego spotkania aż tak dużej wagi.
Young Boys kontra Thun. Jest to spotkanie w lidze szwajcarskiej dwóch solidnych zespołów. Young Boys oczywiście jest znane z przeszłości z grania m.in. w lidze europejskiej. Wybrałem to, ponieważ trzeba także wybrać kilka spotkań spośród tych mniej topowych lig, a szwajcarska myślę, że znajduje się poza tymi topowymi ligami Europy oraz świata. Huddersfield kontra Newcastle. Jest to spotkanie w Championship pomiędzy drugą drużyną Newcastle a zajmującą trzecią pozycję Huddersfield. Dlaczego wybrałem to spotkanie? Ponieważ, jak już wcześniej wspomniałem, EA uwielbia dawać SBC właśnie z niższych lig angielskich oraz także z Premier League. Także myślę, że i tym bardziej, że to jest topowe jakby spotkanie na szczycie, ponieważ dwie drużyny walczące o awans do najwyższej klasy rozgrywkowej w Anglii. Także myślę, że warto jest zainwestować troszeczkę pieniążków w te oto spotkanie. Totenham - Everton. Jest to spotkanie, tak jak mówiłem, typu Monchengladbach - Schalke. Nie jest to spotkanie walczących drużyn o tytuł Ligi Angielskiej, jednakże są to uznane zespoły, które są jakby nie było z dużymi dosyć ambicjami, można to uwzględnić jak najbardziej. A poza tym, jeżeli zainwestujemy w Liverpool Arsenal, jak ktoś dobrze pomyśli, można zainwestować także i w to spotkanie, kupując załóżmy zawodników non-race z Premier League, tudzież po prostu karty świecące za cenę zbliżoną do Quicksella. Wtedy będziemy mieć karty na oba spotkania, nie ryzykując tym praktycznie nic. Atletico Madryt Valencia. Wybrałem to spotkanie w sumie tylko dlatego, że to są, jak już wiem, że się powtarzam, ale to są dwie uznane marki w lidze hiszpańskiej. Atletico dosyć solidnie sobie poczyna, jednakże Valencia jest bliska strefy spadkowej środka tabeli, także myślę, że to nie są ambicje ekipy nietoperzy. Można to uwzględnić jak najbardziej, nie trzeba inwestować, ja do nikogo do tego nie zmuszam. Teraz zaprezentuję trzy spotkania także z niższych lig. Na dzień dobry nasza kochana Ekstraklasa, a mianowicie spotkanie pomiędzy Lechem Poznań i Lechią Gdańsk. Jak bardzo dobrze wiemy, Lech znajduje się na trzeciej pozycji, Lechia na pierwszej, także to jest spotkanie drużyn walczących o tytuł mistrza Ekstraklasy. Myślę, EA nie lubi dawać polskich zespołów, naprawdę nie lubi dawać. Jedno, o ile dobrze pamiętam, jedyne Squad Building Challenge z polskimi zespołami to było pomiędzy Wisłą a Cracovią, co było dosyć dobry prize pins na rynku. Także można to zainwestować troszeczkę, ale nie radziłbym za dużo inwestować w te spotkania.
Sydney Melbourne. EA lubi ligę australijską. Czemu, to nie mam pojęcia. Ale często, jak wiemy, były Squad Building Challenge właśnie z tych oto lig. Jest to spotkanie, jak wiemy, oczywiście dosyć wysokiej rangi, także można w to zainwestować jak najbardziej. Jeżeli macie trochę zbędnych pieniążków, inwestujcie, ponieważ EA kocha, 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 kocha i jeszcze raz kocha mniejsze ligi typu poza top 5 lig europejskich. Ostatnim już na dziś spotkanie będzie to Liga Koreańska, K-League Classic, mianowicie zespół Seoul kontra Suwon. O ile dobrze pamiętam, było już jak nie jedno Squad Building Challenge z tej ligi. Jeonbuk był na pewno, Jeonbuk, ale czy te zespoły były, szczerze mówiąc, nie pamiętam. A wracając do tematu, dlaczego możemy to uwzględnić? Ponieważ są to dobre zespoły z Ligi Koreańskiej, mające niektórych niezłych graczy, nawet pace'owych i tak dalej. Jest pewien napastnik z Brazylii, o ile dobrze kojarzę. Oraz jest to pierwsza kolejka Ligi Korei Południowej, także myślę, że też można mieć jak najbardziej to na względzie. No i to wszystko w tym odcinku. Myślę, że jeżeli Wam się podobało, proszę zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ponieważ co tydzień będą takie przewidywania ważnych meczy, aby Wam pomogło to w handlu. Jak najbardziej, żeby Wam to pomogło oraz <laughs> mi też jak najbardziej może to pomóc. Także co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i trzymajcie się. Do następnego odcinka.